Karetka już jedzie, dobra?
Poprosił karetkę. Tutaj mężczyzna się przewrócił, ma prawdopodobnie objawy padaczki. Nie.
Policja, już wzywaliśmy pomoc medyczną, dobra? Zaraz przyjedzie.
Nie.
Ja nie wyczuwam y, tego. trzydzieści i sprawdzę, dobra? Czy coś słyszę? Bo wcześniej miałam oddech na policzku. Nic, nic. Dawaj, a chwilę cię wymienię, już miał dosyć. Halo?
Parę razy łapał oddech.
Teraz...
Te kable jakbyś musiał z drugiej strony przełożyć. Ja sobie tutaj zamontuję na pewno.
Do ściany.
Uciekli, ale...
Jadę.
Jedziesz tak z nimi, dobra. To ja jadę za, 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 za.